Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale realme, realme siedem Pro, tak naprawdę G T siedem Pro. Moje wnioski, uwagi, recenzja, temat tego smartfonu, czy przypadł mi do gustu, czy też nie, trochę dam Wam o nim znać. Jak dla mnie telefon naprawdę już na wstępie powiem Wam, że jest godny polecenia. Kwestia gustu, czy pomarańcz się Wam podoba i brązowe boki, które mamy tutaj dookoła, to już jest kwestia Waszego wyboru. Można wybrać wersję szarą. Jednakże to, co dostajemy później dalej, jeżeli chodzi o ten smartfon, zaczyna być naprawdę ciekawe. Troszkę czujemy go w ręce. Tego się nie da ukryć, że masa tego telefonu przekłada się na to, jak go sobie tutaj odbieramy, ale za to fajnie zaokrąglony tył, plecki, delikatnie zaokrąglone krańce ekranu. Robi to robotę i naprawdę powoduje to, że smartfon wygląda fajnie, ładnie i w ręce leży to spoko. Ekran, który tutaj mamy, zachwalany, że jest turbo, turbo jasny. Nie da się ukryć, że aż tak bardzo jasny to on nie jest. Nie da się ukryć, że te jasności, które możemy mieć, e, takie największe, w trybie standardowym gdzieś tam około dziewięciuset nitów wyszło mi przy testowaniu. Jeżeli włączymy dodatkową jasność, no to tam pod tysiąc, tysiąc sto podbija, więc na pewno jest to jeden z jaśniejszych ekranów, jakie mamy. Te sześć tysięcy to są chwilowe wartości w jakiejś H D R-ze, pomijalne tak naprawdę przy normalnym użytkowaniu, ale przy tej jasności, którą teraz widzicie, naprawdę tutaj nie ma, nie mam zastrzeżeń do tego ekranu. Kolorystyka, dotyk, AMOLED dwa tysiące czterysta herców, jeżeli chodzi o kwestię jego responsywności w dotyku, bajka. Fakt, mamy tutaj oczywiście folię, to, że ona się palcuje i to, że ja go jakoś tak bardzo super nie pucuję tutaj do filmu, to mniej więcej on będzie wam na co dzień tak wyglądać, więc tutaj możecie być tego pewni. Rozdzielczość jeden przecinek pięć K, czyli dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt na tysiąc dwieście sześćdziesiąt cztery pikseli. Naprawdę robi to robotę, że, y, oglądanie czegokolwiek, media, jakieś tematy związane z tym, co chcemy sobie pooglądać w tym smartfonie, jest naprawdę idealnie. Więc jeżeli chodzi o kwestię ekranu, ja jestem jak najbardziej, e, tutaj na plus i, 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 i w tym temacie nie mam automatycznie tak naprawdę żadnych zastrzeżeń odnośnie tego Realme. Co dalej? Snapdragon, który tutaj mamy, osiem Elite Turbo, ponad cztery gigaherce na dwóch rdzeniach, działa to wyśmienicie. W dowolnej aplikacji, dowolnej grze, cokolwiek musicie zrobić w tym smartfonie, no jest, jest piekielnie szybki i to robi to robota i naprawdę ja nie mam żadnych zastrzeżeń co do działania. Niektórzy narzekają, że telefon może się przegrzewać. W moich testach widzę jedno. Jest komora parowa, która dobrze odprowadza ciepło. Jest, odsyłam do filmu, e, odnośnie właśnie pomiarów termowizją, jak to wygląda. Telefon Nie przegrzewa się, ale obniża taktowanie, czyli no, się chroni przed tym, żeby się przegrzać. To samo w przypadku dłuższego grania. Też najpierw zauważycie to, że delikatnie wam pewnie osiągi spadną, chociaż przy tym Snapdragonie i grach mobilnych i różnych tego typu rzeczach nie odczujecie moim zdaniem tego prawie że wcale, więc no w jakichś turbo dziwnych sytuacjach, gdybyście nie wiem dlaczego używali ten telefon, mógłby być problem. Fakt, nie jest to gamingowy telefon, który ma non-stop służyć do grania, do jakiegoś ostrego ciśnięcia na nim. Do tego to nie jest stworzone, to nie jest maszynka do grania, ale oczywiście we wszystkie gry w turbo detalach i tak dalej pogracie, no bez komentarza, po prostu jest w tej wersji, w, tej, w tym temacie naprawdę super. Na pewno ciekawą opcją jest to, że jest wsparcie dla I P pięćdziesiąt, I P sześćdziesiąt dziewięć tak naprawdę, czyli możecie robić zdjęcia pod wodą, zanurzać go i tak dalej, chociaż no, zawsze jest haczyk. Zalejecie, gwarancji nie ma, więc jak ktoś uważa, że chce robić coś co chwilę pod wodą, może spróbować, ja odradzam, ale czysto teoretycznie taka opcja jest. Jedna rzecz, która trochę mnie martwi, to że niestety nie ma wsparcia dla eSIM-ów. Nie macie dual SIM, czyli możecie dwie karty SIM sobie tutaj wrzucić, ale więcej niestety tego nie uświadczymy, więc to jest może mały minusik. Kolejny z minusów, a zarazem plusów. Mamy nowego typu baterię. Dwie tak naprawdę baterie, sześć i pół tysiąca, realnie gdzieś koło sześć tysięcy trzysta, zależy od sztuki, sześć i pół tysiąca miliamperogodzin. Telefon naprawdę jest w stanie przy turbo przyciśnięciu, albo dużym przyciśnięciu, może turbo to pewnie go rozładujecie jeszcze szybciej, ale tak gdy sobie go ostro używacie, półtora dnia spokojnie, przy normalnym użytkowaniu realnie ten smartfon jest w stanie dwa dni działać na baterii. Rewolucja się zaczyna. W końcu będziemy mieli smartfony, które naprawdę nie trzeba będzie ładować codziennie i to mi się tutaj podoba. Nie podoba mi się to, że nie ma w zestawie ładowarki. Teoretycznie wsparcie jest dla stu dwudziestu watów, gdzieś tam w trzydzieści minut macie gdzieś pięćdziesiąt procent albo coś koło tego ładowania, no ale trzeba sobie dokupić, chociaż wiadomo, każdą jedną inną ładowarkę możecie do niego wykorzystać. Na następne aspekty tego smartfonu. Możliwości fotograficzne, na nich się skupmy. Jest tutaj naprawdę, powiem Wam, mimo że jakieś te na papierze, e, soczewki aparatów, które tutaj są, nie są może jakieś turbo, nie wiadomo jakie, ale zdjęcia wychodzą naprawdę fajnie. Zobaczcie sobie całą moją playlistę. Poza tym, że już mówiłem, że można gdzieś tam pod wodą się bawić, ale naj-, co najciekawsze, te największe zoomy, chociaż fakt, że no, no tutaj z bliska to, to tego nie widzicie, ale mamy zdjęcia z daleka i te nawet dwadzieścia trzydzieści zoom jest akceptowalny, użytkowalny. No sześćdziesiątka nawet w dobrych warunkach wygląda sensownie. sto dwadzieścia to wiadomo, raczej służy do podpatrzeniu czegoś gdzieś tam w oddali.
Ale jestem tutaj jak najbardziej zadowolony. Oczywiście mnogość trybów, automatyczne włączanie się e, trybu nocnego, nagrywanie, o tym za chwilę, ale oczywiście wszystko jest, co być powinno. W, w temacie nagrywania stabilizacja ujdzie. Jest e, jeden mały problem, że na szerokim kącie tylko do Full H D. Później, jeżeli chcecie mieć cztery K albo większe wartości, to oczywiście trzeba użyć innej soczewki, czyli no, szeroki kąt jest troszeczkę okrojony, ale czy to aż takie ważne, nie powiedziałbym. Mnogość funkcji, oczywiście różnego rodzaju tryby wspomagające A I, czyli tryb migawki, żeby dobrze z-, z-, trafić z fotką. Jest co się tutaj bawić, więc fotograficznie przejrzyjcie sobie film ze zdjęciami, tutaj trochę ich wrzucam, ale moim zdaniem jest dobrze. Następne tematy. Mamy tutaj czytnik, czy biometria. No, rozpoznawanie twarzą jest jednym z tych takich troszkę bardziej bezpieczniejszych, bo jeżeli jestem gdzieś trochę bardziej zakryty, nie odbierze, nie złapie. Czytnik ultradźwiękowy, który jest naprawdę no, najlepszą opcją na razie. Optyczne są zdecydowanie gorsze, a ten praktycznie za każdym razem, jak to było w pewnej piosence, rozblokowuje ten smartfon, więc to nawet krótkie dotknięcie powoduje to, że jesteśmy już w telefonie. Bajka. To mi się podoba. Co jeszcze mi się podoba? Ogólnie cały feeling z tego smartfona. Są funkcje A I, które już Wam omawiałem w serii szóstej, więc odsyłam Wam was do tamtego, tamtego filmu, więc te wszystkie funkcjonalności jak najbardziej tutaj na pokładzie w Realme są, więc można sobie z nich korzystać, wyszukiwać różne rodzaje ciekawostek. Jest o tym osobny materiał tam, więc sobie tam zobaczycie, więc tutaj tak naprawdę co było w serii sześć, też mamy w serii tutaj siedem. Aktualizację, wygląd, fajny system, który no, podoba mi się ta nakładka od Realme. Nie da się ukryć, że jest to fajne, responsywne, działające sensownie laboratorium Realme, tryb podwójnego audio. Kurczę, to już chyba od roku albo dwóch jest w laboratorium. Czemu to już nie jest normalnie? No cóż, no ja też myślę, że z dodatkowych fajnych feature'ów, które mamy w Realme, to to, że jest tutaj zaszyty czytnik, e, może nie czytnik, tylko gdzie my to mamy? To jest tu pilot na podczerwień, możecie sobie dodać jakieś urządzenia i sterować po prostu tym smartfonem jako pilotem. Myślę, że przydatna rzecz, gdzie jeżeli ktoś ma rozbudowane jakieś audio, coś tam, coś tam, tych pilotów jest, sam wiem ile i, i co z tym zrobić, to no bez komentarza, ale jest też taka opcja. Ogólnie, czy polecam, czy nie polecam, powiem wam, no naprawdę, w tych pieniążkach bardzo fajny smartfon.
Dobra bateria, bardzo fajny wyświetlacz, bardzo mocny procesor, aparaty, które dają radę. Naprawdę te zdjęcia są bardzo dobre moim zdaniem. Nic dodać, nic ująć. Fajna opcja. Ciekawy kolor. Założymy go jeszcze w case'a, ewentualnie, jeżeli nie chcecie mieć tego bordo, jest standardowy case od Realme, który jest ciemny, jest też kolor szary. Można się bawić, korzystać. Ja z czystym sumieniem polecam ten model. Tyle w temacie. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!